Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
Mamo, mamo, ja chcę kury. Dzień dobry. Zaczynałem tym tekstem. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak można przekonać rodziców do otrzymania swoich pierwszych kur, czyli też hodowania. Ale o tym już za chwilę. Jesteśmy w kurniku, dzisiaj troszkę pada. Jak widzicie, Brahma żyje. Jest z nim wszystko w porządku. To, że wygląda jak wygląda, przypomina przynajmniej kurki. Ale ogólnie jest bardzo dobrze. Niestety moje witaminy wciąż nie doszły, ale, że tak powiem, przyjechało moje zaopatrzenie z Polski. Troszkę inne witaminy, niekoniecznie takie, ale na wzmocnienie dostanie. Przyszedł też antybiotyk, więc zaczynamy walkę z kurzym katarem. Jeżeli chodzi o maluszki tutaj, bo tutaj mi się pojawił. I u kur ozdobnych. O Jezu, biedne Izabel. Nadal was nie lubią, co nie? No nie lubią ich i to bardzo. Ale sobie dają radę. Więc zaczynamy walkę z katarem. Niestety zła informacja, Sarema młoda u kochinki mi odpadła. Ale to tylko coś świadczy, że jednak z tą Saremą coś jest nie tak. Coś tam się, no nie pasuje, bo mi te młode odpadają, tak jak nie wiem, czy kojarzycie lęgi ze stycznia. Tak samo jest tutaj. Ale to zobaczymy. Leci Bartolini. Co? Myślisz, że dostaniesz? Dostałeś trawę, już więcej dzisiaj nie dostaniesz. Znaczy dzisiaj, teraz. <laughs> Tak, no to moi drodzy. Nie, to będzie film kierowany typowo do młodych hodowców, początkujących i tym podobnych, którzy chcą rozpocząć swoją akcję z kurami. Pamiętajcie, kura to też zwierzę. Czyli biorąc pod opiekę jakiekolwiek zwierzę, bierzemy za nie odpowiedzialność. Czyli musimy się liczyć z tym, że to zwierzę jest od nas zależne. Więc pierwszym punktem, którym powinno nas zainteresować, jest, czy posiadamy taką odpowiedzialność, czy jesteśmy odpowiedzialni, czy na przykład jak mamy psa, wychodzimy z nim faktycznie regularnie na dwór, czy robią to jednak za nas rodzice. Powiem po swoim przypadku, że zazwyczaj niestety byli to rodzice, nie my, nie ja czy moje rodzeństwo. Więc bądźmy szczerzy, czy jesteśmy w stanie, że tak powiem, wziąć w garść tą odpowiedzialność i być odpowiedzialnym. Kolejna sprawa, żeby mieć kury, trzeba mieć miejsce, więc jeżeli my tego miejsca nie mamy, czy tym podobne, czyli nasza zachcianka jednorazowa, no niekoniecznie warto, żeby się spełniła, ponieważ my kupimy te kury, ale nie zapewnimy im odpowiednich warunków.
I jak rodziców przekonać do tego, żeby ewentualnie nam je kupili, pokażmy, że potrafimy, żeby potrafimy być odpowiedzialni. Liczmy się z tym, że jak chodzicie do szkoły, potraficie wstać wcześniej i iść obrządzić kury, a nie żeby robili za to wasi rodzice, bo w końcu to jest wasza zachcianka. A kury trzeba rano wypuścić, trzeba je nakarmić. Powiem, to jest tak jak moje poświęcenie, ja teraz wstaję odkąd mam kury godzinę wcześniej, żeby se cały lód obrządzić i żeby było wszystko w porządku, więc musimy się z tym liczyć, że będziemy w stanie wstać tą godzinę wcześniej i ładnie się naszym ptactwem zaopiekować. Kolejną rzeczą, najlepiej jeżeli dostajemy kieszonkowe, czy mamy możliwość dorobku jakichś drobnych pieniędzy, przekonajmy rodziców, że to my je za nie zapłacimy i że to my je kupimy, a nie rodzice. I licząc się z tym, kury jedzą. Czyli co miesiąc musicie wydać na tą paszę i tym podobne, więc musicie mieć jakiś dobór tej gotówki, żeby tą paszę im zapewnić. Pokazać rodzicom, że się jest samodzielnym. Wiadomo, że w niektórych przypadkach dobrze rodzice to kupią za to, że będziesz się faktycznie nimi opiekował, czyli będą kupywać tą paszę, ale czy nie byłoby miło z waszej strony, jeżeli by to wy, za przeproszeniem, dbalibyście o swoje kury, czyli na przykład ewentualnie dostając kieszonkowe przeznaczali jakąś część na paszę dla właśnie tych robactwa tego, żeby sobie zjadło. Niestety mając kury trzeba się liczyć, że są choroby, że kury trzeba odrobaczyć. Mimo wszystko, podkreślam jeszcze raz, kury się odrobacza. Ja też właśnie po leczeniu będę odrobaczał swoje kurczaki. To jest podstawa. Bez odrobaczenia możemy się naprawdę dużo rzeczy nabawić, a później czytać na internecie, że moja kura ciężko oddycha, rozłabia dziób, a to już wiadomo zazwyczaj co wtedy chodzi, czy jakiś robaczek tam mu po żołądku śmiga. Więc pokazać rodzicom, że się jest rozsądnym, że się posiada pieniądze. Co Bartek? Co Bartolini? Co? Patrzcie, jak próbuje podejść. On se próbuje, że tak powiem, zagrać. Sprawdza mnie. Więc kontynuując, że jesteśmy rozsądni, potrafimy fajnie zorganizować swój własny czas, jak i również swoje własne pieniądze, jakie takowe posiadamy. I nie może być to zachciewanka na chwilę, bo kura zazwyczaj nie żyje rok. Zazwyczaj ma więcej lat przed sobą, prawda, Siwku? Więc wiąże się to z tym, że niestety te kurki będą z nami dłużej. Wiąże się to też z tym, że niestety czas wakacji będzie mniej miły, mniej swobodny, bo jednak rano trzeba iść obrządzić. Wyjechać wiadomo, to rodzice, mam nadzieję, że pomogą, czy dziadkowie. Ale no wiadomo, przy większej ilości raczej to jest niemożliwe, tak jak ja sobie teraz nie mogę pozwolić na to, żeby wyjechać, ponieważ jest za dużo kur.
Może za dużo piskalaków, tym bardziej tak bym powiedział, żeby ktoś mógł się nimi tak zająć jak trzeba. Na dłuższy okres. Mówię nie 3 dni, ale dłuższy okres. Więc to też musimy wziąć pod uwagę. I żeby nie było tak, mama kup mi kury ze swoich pieniędzy, mama je karm, tygodnie pięknie, świetnie, jeszcze zacznę kręcić na YouTube, a później czas, czar prys i tyle. I pamiętajcie, że posiadając kury trzeba im zapewnić odpowiednie warunki, ale też dbać o to, aby te warunki były w jak najwyższej formie. A ty mnie próbujesz tutaj podwędzić, czy jaki ty masz plan? Więc dbanie o nie, sprzątanie im regularnie i tym podobne. Myślę, że jeżeli się już decydujecie na kury, to sprzątanie, że tak powiem, w gnoju dla was nie problemem. Choć nie uważam, że kurzy gnój jest jakiś tragiczny. Że bez problemu będziecie wykonywać te czynności, czyli sprzątać, karmić rano, dbać o to, żeby wszystko miały. Jeżeli będą chore, to będziecie odpowiednio wzywać weterynarza, niekoniecznie się pytać tylko YouTube czy Facebooka, bo to nie o to chodzi, bo czasem sobie możemy narobić gorszej biedy niż kto myślał i wtedy będzie tylko problem i wyłącznie. A to nie o to chodzi, żeby tak robić, żeby mieć problemy i nagle po miesiącu stada nie ma. Podejdziecie do tego świadomie, czyli zdecydujecie się na rasy, które już wymieniałem na początku, które warto hodować. Nawet spróbować od 6 niosek, bo przy okazji mama skorzysta i będzie miała wiejskie jaja w domu. Później sobie ewentualnie kupić parkę kur niosek ozdobnych. Żeby nie pchać się, zaproszenie na głęboką wodę za rasy trudne czy skomplikowane, bardziej wymagające nakładu finansowego, czyli bardziej chorują i tym podobne. Ja też sam staram się o to, żeby przejść typowo rasy, powiedzieć, lżejsze, bo wiadomo, że kury ozdobne poprzez czyny genetyczne, które zostały wykonane, czyli zostały zmodyfikowane przez człowieka, są o wiele słabsze niż na przykład nioski czy kury miksy, które zdecydowanie nabierają większej odporności i tym podobne. To tak samo można porównać do rasy psów, żeby porównać, czy to tak jest faktycznie. Więc wasz wybór hodowli kur musi być świadomy i wy musicie rodzicom uświadomić, że jesteście odpowiedzialni, rozsądni, nie lekkomyślni i nie jest to wasza chwilowa zachcianka, że na przykład wczoraj zobaczyliście ten odcinek i już jutro chcecie kury. Rodzice muszą być do tego przekonani, bo to jest jednak odpowiedzialność fajna dla was, bo możecie się nauczyć naprawdę odpowiedzialności, ale z drugiej strony patrzcie, kura z kogutem się biją. No co to są wieśniaki? Tak? Kura z kogutem, zgadza się.
Ale żeby też tak było po prostu, żeby ta odpowiedzialność nie spadła na rodziców, bo to jest wasz interes, wasza zachcianka. Więc <coughs> przepraszam, musicie zrobić wszystko, by rodzice byli pewni waszej decyzji. I co tu jeszcze można powiedzieć? No wiadomo, że na to trzeba już mieć troszkę pieniędzy i naprawdę moim zdaniem, i tak jak było na przykład w przypadku, jak ja byłem dzieckiem i sobie kupiłem liliputki u taty, ja na tą paszę dla nich miałem. Fakt, że to były groszowe sprawy, ale była nauka jakby organizacji tych pieniędzy. Więc to jest ważne, żebyśmy my sami umieli, znali wartość pieniądza, że to kupienie kur to nie jest tylko, że one są, ale one kosztują. Nie tylko i wyłącznie czasu, ale też pieniędzy. Chyba że faktycznie macie, nie wiem, gospodarstwo i macie tą pszenicę i tym podobne, to można faktycznie, że tak powiem, mieć te ziarno, ale że tak powiem pszenicę, to chyba w sezonie wtedy pomagacie, bo wtedy jakieś odpłacenie za tą pszenicę, które zjedzą kury, wypadałoby nadrobić. Tak. Kolejnym elementem takim, myślę, istotnym, to podkreślając jeszcze, nawiązując do wcześniejszego, to jest właśnie to, żeby to nie była wasza jednorazowa zachcianka, krótkotrwała, ciągnąca się przez miesiąc, zobaczenie na YouTube, czy poprzez nagrywanie filmów, nagle się nie spodoba, nikt nie będzie oglądał i nie będzie filmów, nie będzie oglądalności, to trzeba kury zlikwidować. Więc myślę, że to wtedy nie o to chodzi, żeby to było takie rozwiązanie właśnie, żeby tak to wyglądało. Tak i moi drodzy, to są tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co na temat tego, jak namówić rodziców do hodowli kur, hodowli, trzymania kur, bo nie mówmy tu o hodowli, bo hodowla to jest już w ogóle całkiem inna rzecz niż trzymanie kur dla własnych celów, to dajcie znać w komentarzu. Hashtag na dziś, moi drodzy, będzie odpowiedzialność. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam Was prawdopodobnie w środę na live'a, gdzieś około godziny 19. Mam nadzieję, że ci, co chcą, to będą obecni. Ja się z Wami żegnam. Tutaj z tą bandą gęsią, która rośnie jak na drożdżach. Mam prawie 6, no 7 tygodni już, więc jestem mega zadowolony z ich postępu rośnięcia. Więc zastanówcie się dobrze, czy wy sami jesteście gotowi na to, żeby te kury posiadać, a później dopiero namówcie na to rodziców. Trzymajcie się i nie bądźcie na nich źli, że wam nie pozwolą. Po prostu znają was może lepiej i wiedzą, jacy jesteście, więc dlatego dajcie im inne przykłady, że jesteście odpowiedzialni, rozsądni i potraficie zorganizować swoje własne pieniądze. Trzymajcie się.